Kontrola, manipulacja, nazwijcie to jak chcecie. Kurczę, zauważyłem, że w moim życiu jest trochę tak, że... Więc to jest może takie głębokie, yy, aż za bardzo, ale siema, tym razem pogadam o tym, dlaczego yy, lubię montować. Skąd wziął się yy, ten temat ogólnie? Yy, kurczę, zauważyłem, że w moim życiu jest trochę tak, że nie lubię takiej monotonii, rutyny, trzymania się zbytnio jednego tematu, jednak lubię, lubię tym trochę żonglować. E, dlatego e, lubię jakieś prace projektowe, gdzie, gdzie coś się zaczyna i coś się kończy i ta cała e, energia, zapał i tak dalej po prostu wystarcza na taki e, projekt. A montaż jest taką rzeczą, rzeczą, którą robię no, prawie dziesięć lat, coś koło tego. Wiadomo, nie, nie, nie była to taka intensywność, że, że codziennie do tego siadałem, ale jednak jest to coś, co jednak towarzyszy mi w życiu codziennym i, i gdzieś tam coś na jeden, dwa dni e, po prostu montuję, także, e, także to jest ta rzecz, najwidoczniej muszę to lubić, skoro to robię. Dla, dlaczego, dlaczego to lubię? Może tak. No jedną z rzeczy na pewno jest to, że po prostu odcinam się wtedy od świata zewnętrznego, e, stwarzam sobie taką bańkę, e, jestem w, taki, w tym stanie flow i zajmuję się e, tym, co widzę przed sobą. Więc kolejną rzeczą jest też, że od razu widać efekty pracy, co na pewno mogę powiedzieć o sobie, że, że właśnie lubię, jak widać, że praca, którą wykonujesz, od razu przynosi jakiś rezultat, dlatego e, lubię patrzeć na te plany krótkoterminowe po prostu, bo rzeczywiście e, tymi małymi krokami robi się jakieś e, duże e, rzeczy. Jak odcinam się od tego świata zewnętrznego i robię te wideo, montuję, no to co by nie mówić, tworzę świat takim, jakim widzę go ja, tak? Jakby ludzie oglądają to, jak ja to widzę i patrzą moimi oczami, tak jakby. Może to sobie człowiek nie zdaje sobie z tego sprawy, ale to ja wybieram, co, co jakby widz czy osoba, która ogląda jakieś wideo, które zrobiłem, co ona widzi i, i jakie emocje jej przy tym towarzyszą, tak? Więc to jest może takie głębokie, aż za bardzo, ale myślę, myślę że, że, tak, że tak po prostu jest, nie? Mam, mam, mam jakby kontrolę nad tym, jak wygląda świat, no po prostu. Kontrola, manipulacja, nazwijcie to jak chcecie, no ale, ale po prostu yy, tak jest. I myślę, że dużo osób, które montują, nie zdają sobie z tego sprawy, ale rzeczywiście jest to taka fajna rzecz, yy, którą sobie można uświadomić, że, że tak rzeczywiście jest. E, Dodatkowo w montażu wideo jest fajne to, że tak naprawdę nie jesteście przywiązani do danego miejsca i możecie pracować z dowolnego miejsca na ziemi. Wystarczy dobry komputer, tak, i można to robić gdziekolwiek. Tak jak dzisiaj wpadłem właśnie na ten pomysł, tak samo dzisiaj Takie punkty wypisałem. Na pewno jest ich pewnie więcej, no ale, ale myślę, że tak kondensując to, kondensując te informacje, to wszystko, no to po prostu na to wychodzi, że dlatego lubię to robić z tych powodów. Co jeszcze? Kurczę, warto mieć taką rzecz, którą lubi się robić, gdzieś uciec i tak dalej, mimo że może ona nie daje jakby korzyści, to wiecie, warto, warto mieć coś takiego. Ja na szczęście mam, ja na szczęście łączę jedno z drugim, więc i mam korzyści z tego, co robię i, i lubię to robić. No ale poza tym też lubię robić duże projekty. Im większy projekt, im więcej problemów, które się pojawią, tym tak samo bardziej się rozwijam. Także dlatego lubię angażować się właśnie w takie duże projekty. No i co? Dajcie znać, co wy lubicie robić. I tyle. Trzymajcie się, cześć.